Streamujemy do momentu, kiedy ktoś mnie nie rozpozna na Kicku. I to wszystko jest zasługa tego komentarza. Na Kicku prędzej się wybijesz. Tak się plasują wyniki. Czy ja wierzę w ten komentarz? Nie ma szans, ale zarejestrujmy się. Data urodzenia. Po co im moja data urodzenia? Nazwa użytkownika. To jest najważniejsze w naszej karierze, bo tak ludzie będą nas rozpoznawać, a jako że jestem w koszuli oficjalnie ubrany, a to wszystko dlatego, że to jest chyba ostatni odcinek z tej serii, to dajmy sobie biznesmen dziewięć sześć kropka p l. Nie wyglądam w tej koszuli jak biznesmen, bardziej jak ziomek, który idzie do klubu. Ten odcinek to będzie najdłuższy odcinek z tej serii. Oczywiście, że akceptuję, no wszystko przeczytane. I teraz pomyślcie sobie o tym, że podpisałem dokument na sprzedaż nerki, bo tam gdzieś wpisali sobie i co? Dlatego zawsze trzeba czytać, nie no, kto czyta takie regulaminy długie, a to, to nie jest dobre. Dobrze, mamy już kanał i już chyba naprawdę już możemy zacząć streamować. To jest aż tak proste? Chyba tak. Zarobki to jest najważniejsze. A, jeszcze nie ma, ale B do zera. I oczywiście osoba, która mnie rozpozna, dostaje kasy. O ile ktokolwiek będzie. Pierwsza różnica między Twitchem a YouTube'em czy Twitchem to jest trudność w streamowaniu, czy trudność, no my to ogarniemy, natomiast no nie macie tutaj już, że sobie wybieracie, tylko musicie własny, musicie wpisać serwer. I co, klikam rozpocznij transmisję i to się już streamuje? Tak łatwo? Chyba tak łatwo. No nie tak łatwo, rozłączę. O jest, jestem! Wbijajcie na mega dymy. Zapisz. A kamerki nie mam. Jak mają mnie rozpoznać, jak nie mam kamerki? Poczekajcie.
A few moments later.
Dym, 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 dym. Rozpocznij transmisję. I uwaga, uwaga. Jest! Jesteśmy na żywo i już powinno rozłączyć. Nie rozłączyło, więc chyba wszystko działa i możemy zacząć naszą transmisję. Jestem również tutaj ja, ale przejarany przystojniak. O, już coś za... Nie, to musi być jakiś bot, nie ma opcji. Ale zajebiście, co on pisze. Szczerze, podjarałem się już, mówię, ty, udało się, mamy to. Yy, napisz coś na czacie, Murdoch. Co to znaczy? Nikt nie jest niepoliczony? No grozi mi chyba. Nie no, fajnie generalnie, że tutaj mnie tak international oglądają i... Czy powinienem czat w trybie spowolnionym dać? Chyba nie, bo nikogo nie ma. Trzech widzów jest? Przyjdź na Discord, mamy o czym porozmawiać. Nie no, chłopie, po pierwsze nie wiem kim jesteś, po drugie nie wiem co piszesz yy, i po trzecie wyjdź stąd. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o platformy, to Kick na razie jest platformą, która najszybciej dała mi widza. Co jest fajne, ale czy ten widz jest wartościowy? No każdy widz jest wartościowy, ale no ten nie jest dla nas wartościowy, bo my potrzebujemy kogoś, kto wiecie, będzie pisał. Chłopie, nie rozumiem cię, ale przetłumaczę. Nie znam języka rosyjskiego, co mówisz? Przyjdź na Discord. Pakuj walizę, zaraz cię zbanuję. Musimy jeszcze awatar znaleźć, bo wiecie, no bez awataru no nikt nas nie znajdzie. Ten jest podobny do mnie. Czterech widzów, z czego pewnie trzy to moje. I nasz Murdoch. Bracie, jesteś Rosjanem. Marsjanem jestem.
Popcorn mam. Zjadłbym, ale to już tydzień ma pewnie. Nie wiem, kim jest ten chłop, nie wiem, jaki ma cel, ale wchodźmy i sobie pogramy w jakieś I O gierki. Albo wiem, literalnie. Sześć widzów! To jest jakiś ewenement. To jest dużo, tylko kurde, nikt nie pisze po polsku. Fajnie, że trafiam do jakichś somalijskich ludzi. Wpisujemy. Motyl. Chyba nie muszę przedstawiać tej gry. Trzeba zgadnąć po prostu słowo na pięć liter i mamy sześć prób, tak. Siema. Tlenu. Okej. No nie wiem, czy na A się chyba nie będzie zaczynać to. Kurde. Czemu to takie trudne? Trzech widzów, witam bardzo wszystkich serdecznie na moim streamie. Jeżeli mnie widzicie, to możecie coś napisać, będzie mi niezmiernie miło. Ja czytam czat i cały czas jestem na czacie. Zbanujmy tego Murdocha, bo te wiadomości są takie, że nie mogę na nie patrzeć cały czas. Okej. Czy wiadomości są, ale przekreślone. Zobaczmy, czy te jest tak, jak myślę. Czyli te musi być ostatnie. Najgorsze, że wy na pewno wiecie, co to jest. No czat, jeżeli możecie, to napiszcie proszę, jaka jest odpowiedź. Dzięki, czat. Nie ma tak początki streamowania. O Jezu, tak? Tak. Okej, alert. No nie pomyślałem, widzowie, więc się nie śmiejcie, ale to dlatego, że szukałem jakichś polskich słów, a alert mało mi się kojarzy z polskim słowem. Ale udało się za przedostatnią próbą, więc średnio nam idzie. Mamo! Nie wierzę! Pierwsze propozycje biznesowe, sprawdźmy to. Hej ziomku, świetnie streamujesz, widzę, że dużo streamujesz, ale nadal nie jesteś powiązany, ani nie współpracujesz. Udostępnię twój strumień społeczności, dzięki której zdobędziesz tysiąc obserwujących i zrobisz nie mniej niż tysiąc dolarów za transmisję. Jeśli jesteś zainteresowany, dodaj mnie na Discordzie. Ja zacząłem dziesięć minut temu, a ktoś już zobaczył we mnie taki potencjał, że chce mi zaproponować ofertę, że będę zarabiał tysiąc dolców. Nie mniej niż tysiąc do... Ja pierdzielę. Kurde, czemu ja dopiero teraz odkryłem streamowanie, że to taki jest dochodowy i prosty biznes. dziesięć minut macie już pierwszą propozycję. Za godzinę to zaraz będę już dziesięć tysięcy zarabiał. W ogóle co na Pizza Boyu? O, siedemdziesiąt jeden obserwujących. Jak zaczynam, to kurde nikt nie chciał. A teraz nagle kurde wszyscy mnie tu oglądają. No dobra, nie wszyscy. Dobra, no czekamy dalej. Niestety oczywiście to jest bot. Propozycja bota. Czy ja powinienem zmienić na, na in real life stream? A mogę dwie kategorie? Dobra, dajmy na razie I R L. Może mnie moderacja z Kika nie zbanuje za oszukiwanie, bo I R L to nie jest. Ale wiecie, jak jesteście młodymi twórcami, no to chwytacie się czego możecie. Piszecie na obcych czatach, streamujecie pod inną kategorią, macie fajny awatar. Wiecie co, mam ochotę zagrać w Agario, coś dziwne, bo ostatnio skończyło się tak, że gra mi się zawiesiła i przestałem grać i mam pięciu widzów, więc chyba kategoria była dobrym pomysłem. Dobra, Pizza Boy, nie no, biznesmen. Jak widzowie na czacie oglądacie i gracie, to wbijajcie też i sobie pogramy razem. Ale raczej tego nie zrobicie, bo jest trzech widzów. Prośba tylko wielka, nie piszcie tyle na czacie, jak ja gram, bo ja nie jestem w stanie się skupić na grze. A piszecie tyle, że nic nie piszecie. O, Tak to się robi! Czterech widzów. Jeżeli jest ktoś na czacie, to prosiłbym o przywitanie się i zapraszam do zabawy wspólnej na moim streamku. Cieszę się, że jesteście i ten mnie zaraz wpierdzieli. Ty czemu mi się tu zmieniła y, kategoria na Agario? Ale gówno. Wzięli mi, zmienili kategorię streama na Agario. Czyli jednak nie da się tak oszukiwać. Ale ciekawe, czy to ktoś ręcznie robi, czy jakiś automat wychwytuje w co, co robisz na streamie. Wiecie co, wyłączmy tą grę, bo po prostu no my nie osiągniemy sukcesu przez to, a ja jestem łasy na po prostu sukces i sławę, więc wracamy do tego, co da nam yy, sławę, więc włączmy I R L. Przecież nie wiem, teraz mi znów zaraz ktoś przyjdzie i zmieni. Dwóch widzów, jeden obserwujący, zero subskrypcji, ale tutaj zaraz się na Jamie'ego zgodzę. No będę super. Widzi we mnie potencjał. O, czterech widzów już? To jest pewnie Kick Administration i zaraz mi zmieni znów kategorię na Just Chatting. Proszę mi tego nie robić, to jest mój czat i nie zgadzam się na zmienianie kategorii bez mojej zgody. trzydzieści minut, dwie osoby już były na czacie, nikt z Polski, ale jest dobry wynik. Może zobaczmy, co inni robią. O, więc będziemy się bawić teraz w odtwarzacz. O, no i to jest główna postać Kicka. Zobaczmy, co trzeba robić. No dobra, jakoś na Kicku. Chyba nie tylko u mnie. No dobra, zaraz do niego wrócimy. A teraz jeszcze bym pograł w Stabfish chciałem. Bo chcę ustalić, czy tutaj grają gracze, czy nie gracze. Bo ostatnio bardzo dobrze mi poszło w tą grę i kurde, montując ten film, tak, czasem montuję sam filmy, bo jestem małym youtuberem i ja lubię w ogóle, jak ktoś tak się rozwija, ale ostatnio mi tak poszło, że montując ten film, tak sobie pomyślałem, kurde, czy aby na pewno to są gracze, nie? A nie boty. Czat, napiszcie, czy to jest, czy to są boty, czy to nie są boty. Nic nie piszecie, więc chyba nie chcecie mnie obrazić, albo po prostu nikogo tu nie ma. Może ja jakimś jestem pro playerem w Stumble Fish. Czemu na przykład nie w C S a, co by mi kasę dało? Jeśli jesteście ciekawi, kiedy w ogóle streamuję, to dzisiaj jest sobota, jest godzina dwunasta czterdzieści trzy. Myślę, że to może być dobra informacja, jakbyście zadawali sobie pytanie, czy ludzie wtedy oglądają streamy. No wydaje mi się, że w sobotę ludzie mają leniwszy dzień, dzisiaj jest też chłodno na zewnątrz. O, i mam dwóch widzów już, zajebiście. Ale aurę rozprowadza. No dobra, teraz ta gra rzuca mi wyzwanie. O dziwo jeszcze mam ustawioną kategorię in real life, więc jeszcze mi jej nie zmienili. O, trzy osoby. Witam bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś na czacie, to proszę się przywitać. Będzie mi niezmiernie miło. Jak coś, to ja jestem biznesmen dziewięć sześć, bo tyle mam wzrostu. Czy nie, że dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, tylko metr dziewięćdziesiąt sześć. A P L, bo jestem z Polski, jak coś, bo możesz się nie domyślić. Dobra, pierwsze miejsce, mam koronę i mogę już wyjść z tej gry. O, fajna gra, nie zapomnę jej nigdy. Dobra, co u Daniela? Czy Daniel jeszcze coś tutaj robi? O, robi, dobra. Są w Starbucksie? A nie, Harry Potter Warner Bros. London. Niesamowite, że to uniwersum nagle, że Daniel... Nie wiem, co tam się wydarzyło, bo trochę się na urzędniczej zamknąłem. Wbijajcie do mnie. Lepsze dymy.
Aktualnie na chacie. Początki streamerskie są takie, że musicie pisać. Dobra, nie róbcie tego, bo to jest... Nie jest to mile widziane chyba. Chociaż na przykład jakbym ja streamował, to raczej by mi to nie przeszkadzało. Raczej miałbym to w dupie, czy ktoś sobie napisze, że chodź do mnie na stream, czy nie. Ale zobaczymy, czy ta metoda zadziała. O, czterech widzów już. Witam serdecznie. Mam dla was niespodziankę. Jak jesteście, to napisz... Na dwóch widzów. O, Dziulusia mnie zaobserwowała, ale to trzy minuty temu, więc... No to patrz, Dziulusia przyszła i nawet się nie przywitała. Młody, nie spać! Pa, jak Tom chce mnie zakapować. Kapuś, kapuś. Fajny stream. Zapraszam też do mnie. Zaskoczycie się. Czym się zaskoczą? Nie mam pojęcia, <laughs> ale dobra. Trzeba się reklamować. To jest nowa platforma. Tutaj nikt nie przyjdzie. Ja p***le. Przyszedł i będzie mi przeklinał. Banujecie. Usunięty komentarz. Nie ma przeklinania na moim czacie. Siedmiu widzów. Siema wszystkim. Czyli widzicie, jako młodzi streamerzy musicie się reklamować. Siedmiu widzów już jest. Jak już przejąłem waszą uwagę, to y, zaraz wam podam numer konta, na który chciałem, żebyście... <laughs> Kolejny robi zasięg na Magicalu. Miłosz, ale co do tego masz? Lubię oglądać streamy Daniela i wszystkich na Kicku. Ty, no naprawdę to działa. Już mam dwóch followersów. Jak coś, nie traktujcie tego jako poradnik, jak się wybić na Kicku. Dobra, przepraszam, to ty. Co ja? No dobra, y, idziemy grać dalej. Cześć w ogóle, Miłosz. Jeżeli tu jesteś i będzie ci się podobał stream, to zapraszam cię do followowania. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I fajnie, że jesteś, Miłosz. Widzicie, to jest fajne. Z nienawiści do miłości. Najpierw poprzeklinał, a teraz już będziemy kumplami z Miłoszem, mam nadzieję. Karol, ty możesz. Ja nie jestem Karol, ale mogę przypominać, rzeczywiście. Jestem trochę podobny do Karola, ale to miło, że znasz, znasz takie postacie. Jesteś moim jedynym widzem, stary. To bardzo miłe. Ty teraz widzisz, jak tworzy się legenda, bo kiedyś, Miłosz, nasze streamy będą legendarne i tu będzie siedzieć po tysiące ludzi. Na razie zaczynamy, ale jak zobaczysz, zobaczysz, powtórzysz moje słowa. Dobra, biznesmen. Szkoda tylko, że ten, że znasz Karola, a mnie nie znasz. To słabe. Ty, to jest, to jest Slither punkt io, stary, na sterydach. Miłosz, powiedz mi, może ty będziesz wiedział, co ja mogę zrobić, żeby się wybić na Kicku, bo ja dopiero zaczynam i trochę nie wiem, a w sumie ty jesteś widzem, więc wiesz, co lubisz oglądać najbardziej. O, i Miłosz mi dał follow. Ale generalnie powiem ci, Miłosz, że ja próbowałem już na różnych platformach, na Twitchu, na YouTubie, na TikToku i na razie najlepiej mi się streamowało na TikToku, bo ludzie mnie ten wbili i poznali. A tutaj to tak kurde, jakby nie reklama, no to nikt by nie przeszedł. Chyba wolę zwykłe Slither punkt io, ale to jest o tyle spoko, że tu są chyba łatwiejsi ludzie do, do zabicia, tak, tak mam wrażenie. Miłosz już poszedł? To zajebiście, Miłosz. Myślałem, że będziemy kumplami, a ty żeś opluł. Jeszcze nazwałeś mnie Karol. Tacy są właśnie widzowie. Miłosz, no weź, weź nie łam serca i napisz, że jesteś. No i widzicie, to jest właśnie promowanie się u kogoś innego. Napiszecie ten komentarz, ktoś wejdzie i wyjdzie, więc czy jest sens to robić?
No chyba nie, no chyba, że nie wiem, coś super zaprezentujecie i ta osoba zostanie, ale to nie wiem, chyba byście musieli fikołka zrobić nagle. A może Miłosz pisząc cześć, cześć się żegnał, że już nie wróci na stream. Pięciu widzów! Siema wszystkim! Jeżeli jesteście, to napiszcie coś na czacie. Nie wstydźcie się. Mam pomysł. Tysiąc złotych, jeżeli wbijesz na streama. Zapisz. Oni nawet tego nie sprawdzają, czy serio tysiąc złotych. Więc to taki, wiecie, żart, taki bait. Zobaczymy, czy ten bait zadziała. Różne trzeba sposoby wykorzystać na naszej drodze do zostania kick streamerem. A, czyli ja się już wygenero- wygenerowałem tutaj w miejscu, gdzie... Okej. Czy nie okej, no nie okej. Szczerze to tak teraz myślę, to ten tytuł streama chyba mało realny będzie dla ludzi, <laughs> więc chyba mało kto skorzysta z tego zaproszenia i wygrania tysiąca. A w ogóle widzowie na czacie, ktoś był z was na filmie Minecraft? Miłosz, jesteś? No Miłosza nie mam. E, czyli na pewno wyszedł, już znudziłem się. Byłem na filmie widzowie Minecraft i powiem wam, że nie jestem może obiektywną osobą do oceny tego, bo uwielbiam Minecrafta, natomiast film bardzo mnie pozytywnie zaskoczył. Może też dlatego, że nie miałem jakichś dużych oczekiwań, ale był spoko, naprawdę. No taki luźny film, nie jakiś górnolotny, ale tak, żeby pójść ze, ze znajomymi, zobaczyć, szczególnie jak znacie grę na przykład i jej mechanikę, to też dużo się tam zgadza. Mało jest takich naciąganych rzeczy. Mi się bardzo podobało, też pytałem ludzi, którzy na przykład nie grali w Minecrafta, byli i też mówią, że spoko. Ale no sama fabuła nie jest jakaś, że o wow, ale miło to było zobaczyć. I fajnie w ogóle było, bo nie wiem, czy znacie, to wam pokażę. I tak, odpaliliśmy Minecrafta. Ale nie wiem, czy znacie, taki jest Jupiter, czy był niestety świętej pamięci już, Technoblade. To jest scena, w której oddali mu hołd. I to jest bardzo, no fajne. Tam, no jeżeli wiecie, kto jest kim, no to będziecie wiedzieć, ale tak to nie było powiedziane, że o Technoblade, ale miło, bardzo miło. Jesteśmy na Hypixel server. Może Minecraft da nam jakieś wyświetlenia. Mój brat się wybił na Minecraft, to ja też się wybiję na Minecraft. Wejdźmy na T N T Games. Ja jestem najlepszy w T N T Games. Czy kiedyś byłem najlepszy w T N T Games. Nie wiem, czy dalej będę. Jak coś, to jeżeli spadnę, to czat rozdaje sto złotych. I to tysiąc złotych oczywiście też, nie? Co tam. Kiedyś to ja byłem topka, topka uważam. Topka w Minecraft. A czy teraz dalej tak będzie? Przekonajmy się. Sorry, że ja nie komentuję, ale z reguły jak dużo mówię, to wtedy to się kończy śmiercią. Ale jakbyście nie zauważyli, ale raczej to zauważyliście, to jesteśmy cały czas na pierwszym piętrze i na pierwszym piętrze jest tylko jeden zawodnik, więc są dwie opcje. Albo skill w tej grze tutaj bardzo spadł i, i oni są słabi, ale naprawdę to... O nie, o nie, o nie, o nie! No i właśnie widzicie, ja...
Wiem, że nie ma u mnie odcinka bez sło- tekstu nie chwal dnia przed zachodem słońca, ale to jest idealne odzwierciedlenie mojego życia. Zawsze jak już coś idzie dobrze, to musi się popsuć. Tak było właśnie z Miłoszem, który był na czacie i nagle mi pisze o jakimś Karolu, kurna. Myślę, że dużo ma wpływ wasz mindset. Ty jak coachem jestem, czy co ja jestem? Żaden mindset, jak widzicie. Ja miałem mindset, że wygram i przegrałem. Miłosz, jak jesteś, to napisz. Jak mnie rozpoznasz, to wygrywasz. Napisał, wróciłem. Mam nadzieję, Miłosz, że nie słyszałeś tego, co powiedziałem. <laughs> Przepraszam, Karol. Ja nie jestem Karol! Ja nie jestem Blowek. Czy nie jestem Blowek, tak. Co wygrywam? Nie no, nic nie wygrywasz, Miłosz. Myślałem, że cię nie ma w ogóle. Tak cię obgadywałem właśnie, bo żeś wyszedł, nawet się nie pożegnał. Niefajne, niefajne to było. Naprawdę niefajne. Trochę mi serduszko mnie zabolało, bo ja myślałem, że my będziemy już kumple, a ty po prostu wyszedłeś. Nawet nie napisałeś nara. Ja nie mówiłem Blowek, sam o tym powiedziałeś. Ale napisałeś Karol, a wiem, że Blowek ma na imię Karol. Co tu kurwa robi Blow? O, siemka! Makiewelski. Ja nie jestem Blowek, ani Blow, ale witam cię serdecznie. Miło, że jesteś i że mnie tu pomyliłeś. W ogóle jak będzie ci się Makielewski podob... Makiawelewski. Makiawelski, sorry. To możesz mi tam, wiesz, zostawić obserwację, bo ja dopiero zaczynam na Kicku i będę streamował sobie na Kiczku i będzie fajnie. Sorry za siorbanie, widzowie. Kurde, no fajnie, że ktoś mnie tu ogląda. Czy jest czat w trybie spowolnionym? Nie jest, więc spoko. Ale w ogóle śmiesznie, yy, widzowie, bo ja streamowałem na... A gdzie tysiąc złotych? Gdzie tysiąc złotych? Wbijaj na stream Megadym. Yy, nie wiem, to o czym mówisz, yy, nie ma żadnych, ale Miłosz dostał. On już dostał. A to było po prostu jedno, nie? Więc nie mam już więcej. O ty spełku. Nie wiem, co to znaczy, a pewnie mnie obrażasz. Streamowałem na YouTubie, streamowałem na TikToku, streamowałem na, na Twitchu i na razie najszybciej widzów zdobyłem na TikToku, a później na Kicku. Więc to jest bardzo ciekawe, że pierwszych widzów tutaj zdobyłem. Niestety dalej nikt mnie nie rozpoznał, więc dalej na to czekam, bo warto, warto mnie rozpoznać. Dobra, za zagrajmy sobie w jakąś brainrotową gierkę, widzowie kochani. To się nazywają gry, a nie jakieś kurde Minecrafty. Rzucamy po prostu nożem i sobie skaczemy nożem. Bardzo jestem ciekaw, jak powstała idea na tą grę. Ja cię rozpoznałem od razu, jak wszedłem. No dobrze, to jaką mam ksywę na... nie wiem, na YouTubie. Jak ci się uda, to wygrywasz stówkę. Więc już będziesz miał tysiąc sto. Nie, ale to stuwa serio. Jak ci się uda, to, to wysyłam. Mogę to przeciąć? Piękne. Blowek. No właśnie, kurde, jesteś blisko, ale jednak nie. Ale jesteś naprawdę bardzo blisko. Bardzo jesteś blisko. Dobra, już ci nie podpowiadam. To nie Blowek! Trzymajcie się. Elku.